Nie, nadal nie rozumiem.
Nieważne. Przejdźmy do rzeczy. Po co przyprowadziłeś Wiedźmina?
Wiedźmin sam przedstawi sprawę.
Myślałem, że spotkamy się z redańskim szpiegiem, a nie królem.
Możesz ominąć pośredników. Wykorzystaj okazję.
Szukam skurwiela Juniora. Wiem, że ma poparcie Redanii.
Po co go szukasz?
To sprawa osobista.
Nie będę naciskał.
Umieściłem Juniora w posiadłości w Oxenfurcie. Wiedzą o niej tylko nieliczni.
Nie będą chcieli cię tam wpuścić, ale powiedz im, że przychodzisz w sprawie nowych dziwek.
Junior ciągle każe sobie sprowadzać kobiety. Mówiono mi, że nie traktuje ich dobrze.